Amica F S pięćset dwadzieścia trzy G E S trzy trzydzieści trzy H Z P T A D P A X S X to wolnostojąca kuchnia gazowo-elektryczna o szerokości pięćdziesięciu centymetrów. Nowoczesny design, czyli obudowa w kolorze inox połączona z czarnym szkłem na drzwiach piekarnika, zwiększa estetykę w kuchni, a Ty możesz cieszyć się jeszcze lepszymi rezultatami w gotowaniu i pieczeniu. Pewnie nieraz zdarzyło się Wam oparzyć podczas wyjmowania potrawy z piekarnika. Z tą kuchnią to już przeszłość. Piekarnik posiada stabilne prowadnice teleskopowe. Wszelkie ciężkie naczynia możesz swobodnie i bezpiecznie wyjąć lub włożyć. Co więcej, prowadnice można przepiąć na różne poziomy, dzięki czemu dopasujesz wnętrze piekarnika do swoich potrzeb. Płyta grzejna wyposażona jest w cztery gazowe palniki o różnej mocy. Umieszczone na kuchence stabilne ruszty żeliwne są odporne na wysokie temperatury i zniekształcenia, a dodatkowo zostały tak zaprojektowane, aby można było przesuwać gorące garnki bez ryzyka przemieszczenia rusztu. Masz małe dzieci w domu? Zdarzyło Ci się niechcąco dotknąć rozgrzanej szyby piekarnika? Z tym modelem kuchni unikniesz takich groźnych sytuacji. Drzwi piekarnika wyposażone zostały w trzy szyby, które zapobiegają nadmiernemu nagrzewaniu się frontu. Przez cały czas pracy piekarnika front pozostaje chłodny, a Ty nie musisz się martwić o przypadkowe oparzenia. Dużym atutem tej kuchni jest opcja szybkiego nagrzewu, która umożliwia błyskawiczne nagrzanie piekarnika do wybranej temperatury. To świetne rozwiązanie dla osób, które mają mało czasu na przygotowanie potraw, spieszą się lub zapomniały wcześniej włączyć piekarnik. Przy wykorzystaniu pełnej mocy piekarnika do szybkiego nagrzania komory wystarczą tylko cztery minuty. Z pewnością lubisz piec różne pyszne potrawy dla swoich bliskich, ale gorzej już ze sprzątaniem po skończonej pracy. Mamy tak samo. Dlatego piekarnik w kuchni Amica posiada funkcję czyszczenia parowego. Wystarczy, że wlejesz jedną szklankę wody na blachę, ustawisz piekarnik na pięćdziesiąt stopni Celsjusza i pozostawisz urządzenie na trzydzieści minut. Para zmiękcza zabrudzenia. Wystarczy potem przetrzeć wnętrze piekarnika gąbką z wodą i płynem do mycia naczyń i gotowe. Piekarnik o pojemności sześćdziesięciu pięciu litrów oferuje aż dziesięć różnych funkcji, w tym możliwość rozmrażania oraz grillowania. Równomierne pieczenie sprawia, że dania wypiekają się idealnie równo. Zaproś nowoczesność do swojego domu. Wielofunkcyjność, bezpieczeństwo oraz łatwość czyszczenia to zdecydowane atuty tej kuchni. Przygotowywane przez Ciebie potrawy nabiorą jeszcze lepszej jakości, czym zachwycisz swoją rodzinę i przyjaciół.